Let's go!
Witaj, drogi widzu, czy jesteście gotowi?
Am I ready for what? Who's this?
Are you ready for this Sunday night when W W E Champ...
O ja, brzmi poważnie.
To już drugi odcinek z tej wspaniałej serii.
Zrobił to!
Yes!
Więc rozsiądź się wygodnie i przeżyj to razem z nami jeszcze raz. Kurde, jak ty to kręcisz? A potrafisz na jednym palcu? Co to było takie? Aha, słyszeliście?
Nie.
No to, to musiało być to dokładnie.
Bonjour.
Dobra, to jest y, łatwa mapa, więc... Y... O, tutaj można y, ten, jak będzie, jak ona się nazywa? Kaczka, tutaj kaczkę można w, wpakować.
O, ile przedmiotów.
Czy już wszystkie masz?
Się wydawało.
Do you need my help?
Nie.
Taka ładna.
Ładna kula. O kurde, jak ty to kręcisz! A potrafisz na jednym palcu?
<laughs>
O, zajebiście. Ardo, ty w ogóle w poprzedniej rozgrywce ty... O, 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 No nie!
Co w poprzedniej? A.
Ten wbiegł. O,
<laughs> Masz za karę.
Ej, ej, halo, mlodowy!
Co w poprzedniej?
W poprzedniej rozgrywce ty I od razu on tracił.
Módlcie się do... Módlcie się do... Módlcie się do...
Tak ty...
Złóżcie, złóżcie ofiarę.
Co jest grane?
Pomódlcie się do świeczki. Tak, ty nie możesz mnie wyciągnąć?
No właśnie próbuję.
O.
O.
A, czekaj, bo właśnie zdałem sobie sprawę, że jestem z bag... A, nie, żyję.
O, już się naprawiliście się? A co wam się stało?
To ty to uczyniłeś.
Mi nic.
O, jaka lalka.
Coś słyszałem.
O Jezu.
Ale... O, o,
Oko jakieś.
Co to jest?
O, o,
Co ja?
Musisz, musisz kurde wejść, tak, tu, dobrze, no. A jak ty piszczeć zacząłeś?
Jezus, się przestraszyłem.
Bo jaka szalona ona jest. Uspokój się. Uwaga!
Ale się szamota! Ale mamy karpia!
Trzeba karpia ogłuszyć byłoby.
Na pewno chcemy ją tu wrzucić?
No chyba tak, bo ona będzie...
Ty nie wrzucajcie lalki, bo ona wszystkie przedmioty!
Nie ty, bo ona tylko jest zdenerwowana, jak się ją dotyka, patrz.
Czekaj, czekaj, zegar.
Nie.
Możemy wychodzić, ale nie musimy i nie chcemy.
No.
Mam, tu mamy pieniądze.
Kur...
Gdzie ty to niesiesz, Jake? Za tobą jest wózek!
Tak?
No tak!
Coś mnie goni! Ej, coś go goni!
Laser!
Spi***ć, bo na wszystkie przedmioty.
Ej! Tutaj!
Idzie!
Wtedy?
O, podaj, podaj. Spierdaj, spierdaj.
Po przedmiotach.
Tak. O ile nam rozwalił przedmiotów.
Naprawdę?
Nasza lalka.
Minus dwa tysiące sto było.
Ja pier... Zamknijcie te p*** w łazience, bo ściągacie go do siebie. Kurwa, do mnie idzie.
<laughs> No po***by, no. Ogólnie trochę nam rozwalił, no ale już dobra, trudno i tak bogaci jesteśmy. Ardo nie żyje. O matko, ten to jak zwykle.
<laughs> Co za chamy cholerne.
Buta nie dostał w łeb.
Nie mieszczą się te pieniądze, no za dużo mamy pieniędzy. Kurwa, żeś mać!
O! Idealnie. Idealnie.
O, drzwi.
My God.
Jak, jak uniknąłem drzwi!
A, to wyciągniemy.
No niepotrzebny. No szybko!
A może jednak włożymy, a może nie, a może tak, a może nie, a może tak, a może nie, a może tak, a może nie, a tak to nie.
Puszczaj go! Dobra.
Hello!
No jest! Nareszcie! Nasza gwiazda. Ej, uważaj, bo tak to umrzesz. Umrzesz! Jakey, umrzesz! Wyłaź tam! No i patrz ty się.
Żyję.
Żyję.
Żyje? Dobra. Ale ile masz H P? Fula? Dobra.
O, no.
<laughs> Jak kichnął. Dobra, lecym, lecym.
Co jest?
A że się nawciągał pewnie.
Laserowi!
Uważaj! Zróbmy coś, co pomoże nam zabić potwory.
Nie padło.
Tak, też bym chciał zabić.
Na przykład to.
Ale
A co to tak walnęło?
To młotek był.
Nie wiem właśnie.
O,
Wow! Wow!
O!
Bierzemy młotek! Wsadzaj ten młotek! Proszę cię, wsadź ten młotek! Jak on jest O P!
chyba musisz nim lepiej się zamachnąć.
A ja nie umiem.
A weź tak skocz. O, o coś w tym stylu, no.
Mi nie wychodzi.
Oj, kurwa, się lewo ręki dwu. Oj, kurwa, do kibla.
Dawaj mi to, gdzie to jest? Że to może, słuchaj, to z tą, wiesz.
<laughs> Jak dostał kryształem. Dobra, Jake, chodź, pomóż mi. Idziemy go wsadzić do kibla.
Ej no!
Jedziemy już na misję, panowie!
Patrz malutkiego gówniarza. No, spuszczaj wodę. Trzymam go, trzymam go!
Nie chcę wysiąść!
Wow. O, czekaj, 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 bo nas rozpierdoli.
Co jest?
Dobra, dziecko, chodź. Zostaniesz uratowany. Uratowałem cię. Jest, jesteś mi winien życie.
Ale apteczkę chcę.
To, to, to Dawida wina.
Ale mam osiemdziesiąt sześć życia i tak.
Dobra, ja nie biorę itemów, bo ja jestem fatalny w korzystanie z itemów, więc może Mlodawy przejmie itemy i on będzie...
Nie, nie chcę tego używać. Chodźcie.
No to ja to biorę, dobra.
<laughs> Ale, ale granata?
<laughs>
Popów telekinezą.
Nie!
Walnij mnie.
Ardo! <laughs>
Walnij mnie!
Upośledzony przyszedł.
Walnij mnie! Niech mnie ktoś przytuli.
Kurde! Ale mi zabrałeś kapsa!
O kur...
<laughs> Co się stało?
Niestabilny emocjonalnie dostał młotek. Młotek.
Eee, potwór, potwór jakiś duży. La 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 la.
Ja... Ja sobie z nim poradzę!
Jest po lewej.
O, a dobra, gnoju.
Z każdej strony.
Zjedz to!
Zjedz to!
Tak, tak, tak! Bijemy go!
Ożygus!
Dawać, podnosimy go, podnosimy go!
Nie no.
Wstał!
Kogo żygasz teraz?
Chyba nie.
Oj.
O!
Trzech załatwił.
Mogliśmy już dawno zawieźć ten wózek.
Oj! Co jest z tym kamieniem?
Ja nie wiedziałem, że to trzeba wcisnąć.
Lodowy, halo, jesteś?
Jestem.
Dobra!
No.
Kabanosy tam weszły. Dziękujemy, Jakey, ugrałeś to. Wracamy do domu dzięki tobie. Po co ci to? Ardo.
O kurde. Przepraszam, ja nie wiedziałem, że to ci życie zabierze. Ale we... wezmę twoją główkę. Słuchajcie, y, Dawida potwór zabił. Dawid padł y, ofiarą.
Tak?
Przemocy.
Idzie w tą stronę.
Dawid padł y, ofiarą.
Dobra, uda się czy nie uda? Ja mogę teraz w ogóle, jak jestem taki ożygusem, wrócić? Czy nie mogę? Mam nadzieję, że mogę.
Zaatakował go jakiś mały potwór inny.
Ja widzę bardzo, bardzo rzeczywistą, potworową przemoc.
What?
No jedźże! Halo.
Co się dzieje?
Co jest?
Wybuchniemy, kurwa.
Ja chcę wrócić. O co chodzi? Weźcie go stąd! No co jest?
Ty gnojo! Chuj, Jake!
Kto wrócił bez was?
Jake.
A, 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 a czemu bez was? A jak? A dlaczego?
Trzeba poczekać na ekipę całą.
No.
Mieliśmy dziesięć sekund na powrót od tego, jak zaakceptowałeś.
Aha, aha.
No.
Teraz mamy jeden H P, ale dobra, to mamy bugi, więc damy radę, nie?
Dwa bugi, trzy bugi.
<laughs> Ogólnie tu mamy tak, spluwę za trzydzieści dziewięć
Patelnię za... O!
No to mamy trzydzieści dziewięć, to bierzemy spluwę.
Bierzemy spluwę, no guys.
Nie weźmiemy wszystkiego?
Ło! To jest fajna.
Się odegrał.
Musimy...
Zabiłem go w lobby.
Aha, i co teraz?
Nie wiedziałem, że da się zabić w lobby. Ja się...
On odpadł z rozgrywki?
Musimy...
Nie wiem, ale to jest za mocne! Ludzie, broń jest niebezpieczna! Bierzemy to.
Nie możemy.
No dobra, to nie.
Nie stać nas.
Jedziemy!
Tak.
I tak.
Ardo!
Dzięki, Dawid.
<laughs> Pierwsze co masz do powiedzenia to dzięki, Dawid.
Ty. Ej, czekajcie, gdzie jest health pack dla Ardo?
Dawid...
Tyle nakradliśmy, że teraz jak kupiliśmy, to powiedzieli, a nie ma, nie dla psa!
To Dawid, to Dawid mu musi oddać pół H P.
Dobra, Chodź tu.
Nie, ej, to poczekajcie, dajmy mu po dziesięć może. Niech każdy mu coś odda od siebie.
No nie kręć się, kurde, chłopie.
Co po dziesięć? Co po dziesięć? Co po dziesięć? Wtedy wy dziewięćdziesiąt, a ja czterdzieści?
Ja mam pięćdziesiąt jeden, więc to nie jest tak, że
Po dwadzieścia mi oddajcie!